No siema, my jesteśmy już po filmie, ja jestem ThatMaxGaming i tylko powiem wam tylko tyle, żebyście zostawili łapeczkę, subika z dzwoneczkiem, bo <laughs> bardzo warto, szczerze bardzo był fajny i śmieszny film, więc <laughs> oglądajcie, bo nie mogłem wytrzymać, więc trochę był taki śmieszny, więc trochę beka na końcu była, więc oglądajcie do końca, nie można tych emocji przegapić. Ja wam życzę szczęśliwego nowego roku i przepraszam, że była taka duża przerwa, więc zapraszam do oglądania.
Zombie Apocalypse.
Siemanko, z tej strony ThatMaxGaming. Mam inną nazwę, dlatego że chciałem mieć oryginalną. A teraz wracamy z odcinkami. Przepraszam, że tak długo nas nie było. Dobra. I oficjalna wiadomość, że możliwe, że będę nagrywać z znajomymi. Dobra. Koks. No nie, prawie spadłem. Muszę uważać. To moje przeznaczenie pokazało mi, żebym miał uważać. A uważać to znaczy, żebym się szybko budował chyba, tak? W sensie, nie odróżniam, nie? Nie zabudujesz, nie zabudujesz, nie zabudujesz, nie zabudujesz, nie zabudujesz, nie zabudujesz, nie zabudujesz. <laughs> Ej, nie, dobra, nie. Dobra, zobaczymy, co zrobi. No co jest? No ja ci dałem szansę, ja mogłem cię rozwalić. No, nagle mu się kozak odpalił. Tak. Dobra, chciałem tutaj, żeby było bardzo przyjemnie, a musi być... No nie. A musi być tak, jak musi. No, szybko, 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 szybko. No dałem ci szansę, typie, no Jezu, dałem ci szansę, a ty zmarnowałeś ją jak, nie wiem. Dobra, nieważne. Zmarnował, no miał szansę, ale nie chciałem też sojuszu, bo bym dostał bana. I oczywiście dzisiaj też jesteśmy na Mineplay. Okej, weźmy sobie to, weźmy sobie jakieś toolsy. A weźmy sobie nawet kamienny, weźmy sobie wełny więcej, bo jesteśmy prosami. Tak, tak, tak. To niepokoi mnie, że ktoś mnie prześladuje w tej grze. I on jest żółtym, który jest... Dobra, nieważne. Dobra, tam nikogo nie ma, więc muszę wyeliminować tamtego typa. A, dobra, zrobi się jakoś.
Dobra. Weźmy sobie dwa refy, weźmy sobie więcej wełny, weźmy sobie tak. Moim zdaniem git. <laughs> Jak zginę z tymi stekami wełny, to będę żałować do końca życia. Dobra. Dobra, boję się teraz, ja będę nic nie mówić, bo się stresuję, że spadnę. Choć wiem tak czy siak, że spadnę może potem. Może nie mówmy, bo na razie się udaje. Dobra, nie spadłem. Jakimś cudem można powiedzieć. Więc... No git. Git, git, git. Dobra. Teraz sobie tak, wejdźmy w villagera. Git. Git. Dobra. Teraz tak. Pyk. Mamy. No i teraz można iść do przeciwników. Czekajcie, jeden jest... Czekajcie, zieloni, już nie ma ich. No nie, prawie spadłem. Muszę uważać. Nie, no spadłem. No na serio. Nie, nie, diamentami. Zapomniałem, co mam zrobić z diamentami. No nie, zapomniałem, co mam zrobić z diamentami. Najgorzej. Ach, no dobra. Chociaż diamenty by się teraz przydały. Taki pojedynek z tym człowiekiem, który mnie prześladuje. Bo ja właśnie do niego idę. Co jest bardzo głupie. Bo on jest dobry, a ja... Znaczy raz z nim wygrałem, a on raz ze mną, bo było dwóch przeciwników, a on mnie zaszedł, zniszczył mi łóżko, kiedy ja się klepałem z innym, więc to też bardzo chamskie. Dobra, idziemy tak. Come on. Nie no, serio. Dobra, musimy. Jolo, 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 jolo. No nie. Tak, zepchnąłem go! Zepchnąłem! Dobra, przynajmniej go zepchnąłem, to mój wróg. XD. To mój wróg. Wróg. Tak, od dzisiaj to będzie mój wróg. To od dzisiaj mój vlog postanowione. I tak będę nazywać kogo chce mi się. Vlog jest moim vlogiem, jest moim i tyle. On jest moim vlogiem, on jest moim <laughs> vlogiem. Uff, dobra, musimy. Ej, dmuchnąłem wam w mikrofon, jak coś, to przepraszam. On jest moim wrogiem, on jest moim wrogiem. Dobra.
XD. Nie! Jakbym to zrobił, to bym był geniuszem. Kurczę. <laughs> XDDD. Kurde, gdybym napisał, to bym napisał XDDDDD. Ale nie mogę, nie? Przyps. Przynajmniej trochę. A, dobra. O nie, ja miałem ten, dobra, tak. Bierzemy tak. Bierzemy tak, tak, tak. Ja się na refie nie umiem bić. Nie no, umiem. Dobra, idziemy go załatwić. Dobra. No nie, on gdzieś tu jest. On mnie prześladuje. No nie, no nie, no Jezus Maria, dobra. Musimy go zabić. Musimy go zabić. Musimy go zabić. Musimy. Musimy go zabić. Musimy go zabić. Musimy, musimy, musimy. Dobra. Tak. Na wszelki wypadek wezmę tak. Gdybym musiał. Dobra, to powinno... O, muszę trochę wezmę wełnę, okej. Muszę popatrzeć. Popatrzeć, jaka sytuacja. Określić, czy jest moim obecnym wrogiem. O, ho, ho, jest moim obecnym wrogiem. Jak nigdy. O kurde, co się stało? No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Miał mi pomóc, miał mi pomóc. Jest! S, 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 S. S, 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 S. Łatwo było, łatwo było. Łatwo było, dzięki golem załatwiłeś go w imieniu oka. O Jezu, znaczy... Jezu. Noob z golemem. Dzięki. No nie! XD, dobra. Przezywa mnie z noob golemem, a ja jestem... Albo ten. Bo mnie przezywa dlatego, że on nie umie sam. Jeszcze spadł. A nie, nie spadł. <laughs> Jakiś widz. Dobra, tak, tak. Weźmy sobie tak. Weźmy sobie lepsze, tak. Nie wiem, czy będę go rąbał sikierką. W sensie... Sikierka jest mocna. On jest dobry. Ja słaby. Nie no, nie jestem słaby chyba. Chociaż... Gdyby na to popatrzeć matematycznie... Może?
Nie, noob z łukiem! XD. Golem, osłonię cię. Golem, osłonię cię. Osłaniam, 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 osłaniam. Osłaniam, osłaniam, osłaniam. Ludzie z jednym IQ osłaniają tych golemi. Golemów, golemów. No co piszesz, co piszesz? Pewnie coś piszę. Na temat mojego wyglądu. O kurde, dobra, jednak umiem trafić i to tak nieźle. No nie, no to ja tak się nie bawię. Tuturutu, tuturutu. Tuturutu. Tuturutu, tuturutu. <laughs> Tyryryry. O Jezu, trafił mnie, trafił mnie. O kurde, trafił mnie. <laughs> Dobra, pyk, pyk. Tuturu, tu, tu, tururu. XD, XD, D, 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 D. T, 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 T. P, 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 p. I teraz. Harmonia. O, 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 nie, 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 nie. Jezu, on mnie ten załatwił. <laughs> Jezu, ja mogę się tak bawić. Ja już mam 8 strzał. Gdybym miał łuk własny, by mnie było stać, to bym wziął sobie. Szczerze, ja mogę tak sobie stać. Nie widzę problemu, jak mu zniszczę łóżko, to będzie dla mnie jeszcze lepiej. Chociaż Aqua jest blisko niego. A mnie? Aqua się chyba do niego buduje. Tak, niech Aqua się do niego zabuduje. <laughs> Ej, ja mu daję sygnały SOS, żeby i szedł sobie, bo Aqua się... O Jezu. Wezmę sobie te strzały. Darmowe to biorę, panie. XD, dobra. Mamy 15 już strzał. Oho, ho, ho, ho. Ktoś się odważył. O, ja cię kręcę. Dobra, odważył się i to bardzo. Dobra, niech Aqua teraz do niego pójdzie, więc będzie fajnie, jak pójdzie. Jak nie idzie, to jestem trochę zły. Oblazę się. Oblazę się, proszę pana. Proszę pana, oblazę się. Ja się oblazę. Tak, oblazę. Oblazę się. No oblaziłem się, proszę pana. Oblaziłem się. Tak, oblaziłem.
No nie, oblaziłem się, oblaziłem się, oblaziłem się. No nie, oblaziłem się. No nie, straciłem łóżko. Łóżeczko straciłem. Łóżeczko straciłem, ty kurna. No. O Jezu, jaki lód miał. Boże. Ale lód miał. XD. Teraz jak on widzi ten odcinek, ja. Dobra, miał fajny lucik. Teraz wiem, co mogę zrobić. Mogę tak zrobić. Bardzo dużo mogę zrobić. Bardzo dużo mogę zrobić. Pyk, pyk. Mogę mało zrobić. <laughs> Nie no. Teraz, o nie, ja strzały straciłem przecież, no tak. Teraz on będzie się przezywać, że teraz Bambik pewnie z tym, z łukiem. Pozdro. Dla ludzi. O nie, nie mam wełny, przecież ja zapomniałem. A miałem tak dużo wełny. Miałem bardzo dużo wełny. Dobra, miałem bardzo. Ja miałem aż 8 wełny. Dobra, bierzemy sobie, tak. Jakby coś, to dla filmiku tak sobie, nie? <laughs> Czekaj. O, ho, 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 ho. No nie! No nie! Mnie pech prześladuje. Mnie pech prześladuje, no co jest? Muszę go trafić. Uff, trafiłem go S. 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 Ale S. A, myślałem, że wygrałem już. W sensie myślałem, że to takie ostateczne wygranko. Wygranko byłoby super. Na serio byłoby super, byłoby cool. Dobra. Dobra. Szybka reklama. Reklamacja, jestem chyba dobry z łuku. Jak tak dobrze trafiam, XD. Ej, teraz będę go tak ciągle trafiać. <laughs> XD. Teraz będzie pewnie przezywać noob z łukiem. Ha, ach! <laughs> Ej, haks, XD, haks. Haks. Tak, bo trafiam. Twoje haksy. Patrz, typie, patrz i się ucz. Ło, typie, typie, typie. Patrz, typie, co ja zrobiłem. Patrz, typie, co ja zrobiłem. No nie. No nie. Gdzie on jest?
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie! 3 HP, dawaj, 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 go do golem, dawaj go golem. <laughs> Ale zwala. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się serdecznie, was pozdrawiam, elo. A już on jeszcze myśli, że ja... Ej, on chyba wie, że ja mu zniszczyłem łóżko, nie? Znaczy on mu zniszczył łóżko. Znaczy on wie, że mi zniszczył łóżko, dobra. Trzymajcie się serdecznie, was pozdrawiam. Kolejne odcinki już niedługo, albo nawet dzisiaj. Elo.